Myśleliście, że zapomniałem o tym odcinku. Myśleliście, że kompletnie do tego nigdy nie wrócę. Jesteście kurwa w błędzie. Fosforan potasu 4.
No przynajmniej jeden temat się nam udał.
XD.
Pierwszy raz w życiu.
Jeden. Dokładnie. XD.
Już wiem, co będzie na miniaturce. XD.
No XD.
A w nowym składzie doszedł do nas Oskares i tyle.
Dobrze, że nie
Jak doszłem, jak ja zawsze byłem?
<laughs> Doszedłeś.
Doszedłem ci koniec. Dobrze, że nie widział poprzedniego filmiku, krótko mówiąc.
A bo to jest szybkie!
Jaki
<laughs>
Harambe.
A, narysowałem to, co narysowałem. Czemu wy tak długo robicie? Co jest z wami nie tak?
Bo ja mam jakiś dziwny temat.
Ej, no co wy tak długo robicie? Ja skończyłem jako pierwsze.
Ja nie wiem, jak mam narysować to.
Ja też. Dobra, coś takiego i tak się nikt nie dowie, co to jest.
Idealnie, co to?
No ty tak będziesz miał za chwilę.
A wiecie, że wy też tak samo będziecie mieli? Tak to narysujecie, tak będziecie mieli?
Okej, co? Dobra, ale to jest super.
<laughs> Co to jest? Nie wiem.
Dobra, ogólnie to skończyłem już S.
A, to ja wiem, co miałeś.
Jak już nie włączyli?
Ej, ja wiem, ej, on miał najłatwiejsze w sumie.
Ja pierwsza. No dawajcie, kurde. Ja już
<laughs> Czekaj.
On jest artystą, Picasso.
narysowałem. Leonardo da Vinci.
Dokładnie, jestem Picasso.
Dobra, skończyłem.
Jo, dobra, Ureleczek, dajesz, dajesz Da Vinci.
<laughs> Nie wierzę. Dobra, skończyłem. Picasso.
Dobra, zostały ostatnie dwie kolejki.
Co to jest?
Dobra.
A nie, ej, to samo mam, co jest? Ja skończyłem.
Ureleczek, pan Picasso.
Picasso.
Picasso. Tryb wyświetlania, to dobra, jesteście gotowi na to?
Tak.
Lecimy.
No, El Primo, El Primo.
Będzie lektor.
Grecki grecki...
Co to kurde jest?
<laughs> Co to? No, CND, człowiek rozwija namiot, okej.
Mhm. Mhm.
A tu jest lepsze, mój
<laughs>
<laughs> namiot i las.
<laughs>
Aha.
No laska, wiesz, ten co stał. <laughs>
O!
Czemu nie wtrąciłeś?
Ja muszę. O, jest! Jest! I love Oskara!
<laughs>
I love Oskara z fosforem potasu 4.
Fosforem potasu.
Właśnie, dobra. Ja będę powracał, ej, ja będę powracał na ty.
Dobra, dalej, no dalej.
Co?
Dopiero co, harambe, co jest hara, co jest?
Harambe?
Na YouTube wraca.
Harambe.
Co to znaczy harambe?
<laughs> O nie!
Co to w ogóle było?
<laughs>
O nie! Jakieś kołka ja napisałem.
Jakieś kółka, ja pier...
Wy nie znacie Harambe?
No niezbyt,
<laughs> Jakiś kółko.
A jakieś kółka, no i chuj, miała być kółka, nie?
niezbyt. Niezbyt, no.
O!
Kółka w środku kółek.
Kółka w środku kółek. No i git.
I pa.
Jakiś
Ja właśnie nie wiedziałem, co to jest.
Nice, chłop zrobił kamerę w ogóle.
Ej, to jest dobre, bo teraz Leleczek to narysował, a teraz ja?
<laughs> W kółku.
Chłop.
Wyrysowałem to.
<laughs> Ej, ale kołko w kółku, nie kołko, koło w kółku, kółku.
Dobra, dalej.
Dobra, kolejny, let's go. Banan obiera banany.
Banan.
O nie!
Nice. Ej, to jest kanibalstwo.
Ej, komuś <laughs>
To jest kanibalstwo.
Patrzcie, co napisał ten. Banan urodził banany.
Brawo.
Ja nie wierzę!
Tymczasem ja.
Co jest?
Ale zielony, nice.
Banan i banan.
Banan i banan.
Banan i banan. <laughs>
Cendę.
No miał być banan, no.
No jest banan i banan.
<laughs>
Banan, ej, no banan urodził banany.
Co jest? Czemu to jest jeszcze raz?
A bo miał to samo.
Tak.
Pomnożyło się.
Zapętlę. Ej, weź gifa, bo to będzie fajnie, bo to będzie tak w kółko pętlić się.
Ale gif, czekaj, da się to gifa robić?
To jest dobre, weź gifa.
No da się normalnie kup.
No dalej, no.
Dobra, daję na Discorda, czekajcie, daję na Discorda.
No dawaj.
Banan w bananie, banan w bananie.
Pokaż.
Czekajcie, kuźwa, bo to jest taki pobugowane. A, no ta.
Kurwa, gdzie mi to zapisała? Chuj. O.
Macie gif. Wysyłam już.
Aha.
O.
A jak to przełączyć?
Dobra, dalej, lecimy, CND, co ty miałeś za temat?
XD.
A.
XD.
Ej, no, ej, to fajnie, ej, pokażę wam to.
Nie.
XD.
<laughs> Proste!
No to jest jedno z lepszych tematów moim zdaniem.
XD.
Nie wiem, Gartic Phone jest najfajniejszą gierką.
XD.
XD. No XD.
XD.
Tutaj każdy wiedział, o co chodzi.
<laughs>
No przynajmniej jeden temat się nam udał.
XD.
Pierwszy raz w życiu.
Jeden. Dokładnie. XD.
Już wiem, co będzie na miniaturce. XD.
<laughs> No XD. Chcesz grać?
Jutro możemy zagrać.
<laughs>
Odpalamy live'a z kamerek, dobra. Pato streaming.
Dobra.
Chwila, chwila, bo coś tu się dzieje.
A to streaming.
Nie no, nie nagrywaj. Dobra.
Dobra.
Okej.
Dobra, ej, to jest dobre.
Ja już.
<laughs>
<laughs>
Dobra. <laughs> To jest kurwa.
<laughs> Co jest?
Kto to dostał? Kto to dostał?
Chyba ja. Chyba ja.
Przyznać się, przyznać się. Ja <laughs> jestem mega ciekawy, kto to kurwa mi dostał.
Ja mam straszną 2077.
<laughs>
Olitka, grasz?
No, gram.
A kamera na kamerkach.
Nice.
A włączysz kamerkę?
Dzisiaj możesz?
Ale jestem w samym staniku.
No to chyba lepiej.
O, to lepiej, ej, to lepiej, ej, to lepiej, to lepiej, to lepiej.
<coughs> Ludzie.
Nie, no dobra, ubiorę się i może.
Spoko, spoko.
Ale teraz mi się nie chce.
A.
No to zakończymy tą rundę i możesz dołączyć.
Dobra.
Kaszelek.
<coughs> Kaszelek. Dobra, nie, już wolę tą zniszczoną kamerę, szczerze. O, idealnie. Z góry, kurde. Pełna profeska, pełna profeska.
Dobra, git. Ej, co takie długie te rundy?
No bo więcej osób.
No to takie ustawiłeś.
No ale jest razy
Więcej osób jest.
Szybciej to robisz, ludzie.
200% jest. Jest 200%.
Szybciej to róbcie.
Adi! Bu!
Mam koszulkę Tokio, bo nie lubię Japonii. O, tak, tyle wam powiem.
Ej, mam...
Dobra, gotowe.
Kurwa.
Ej, a wiesz co ja mam? Wiesz co ja mam? Biologię na czasie.
Ej, co ty? Ej, ty dałeś podstawówkę? O.
Co, jaką podstawówkę? Biologia na czasie to jest... Co?
No to jest chyba średnia.
<laughs>
Ja już mam gotowe. <coughs> O fuck.
Kaszel palacza czy loczek? Nie pal.
Spierdzielę, ja nie palę.
Ja też nie.
Nie, wcale.
Ja też nie palę. Ja...
Jestem snajperem.
I teraz taki ureleczek wchodzi z trzema.
<laughs>
<laughs> Nie, ja nie palę.
Max ma 3 APT.
No szybciej rysujcie.
Co? Ej, ej, Oskares, pokazać ci coś?
Ej, bo Litka poszła, ej, Litka się ubiera.
No.
I to jeszcze nie na kamerce.
Ej, Oskares, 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 pokażę ci paś mazak, maziak. Pa, idę wejpować mazak, kurwa gościu, zobacz.
Ej, o co chodzi?
Mazak.
Nie wiem, ale wiem jedno, że fosforan potasu.
Xavier, ja pamiętam, jak ty kiedyś, kurde, dmuchnąłeś swoim dymem w kamerę i <laughs> ja rozmazała.
<laughs> Ej, dostałem to, XD.
<laughs> Wiedziałem, że to w końcu będzie. Tak, moje ulubione, moje ulubione, moje ulubione. Tak, tak.
Ej, jaki Oskar ma logo?
Jest. Nie wiem, po prostu daję Oskares na niebieskim tle, nie? <laughs>
Tak samo.
<laughs> Wiem, będę kreatywny.
<laughs>
Co to jest? Poj, pa, ran,
Ej, dostałem chyba Adriana, ale nie wiem, o co w tym zasadzie chodzi, bo po prostu to jest logo, nie? I jakby...
Dobra, Liwka ze dwoma.
Jak ja mam to niby narysować?
<laughs> Nie wiem. Chyba to dostałeś, co ja myślę.
Czy ktoś to usłyszał? Błagam, niech ktoś to usłyszał.
Spokojnie, na
Ja usłyszałem.
No też.
montażu zrobię jeszcze taki echo.
Okej, świetnie. <laughs> Ja pierdolę.
Ej, Adi.
Nie.
Zrobię coś, co będziesz mógł wstawić. Poczekaj.
Nie zostawicie słupka, to was zabija.
Ej yo, ej yo. Bałbym się tego człowieka, nie?
No muszę zostawić tego subika jednak. I ktoś zagroził. Ja nie mówiłem ani Ksa, ani Klocek, ani Urleczek, ani Pedał, ani Sender.
<laughs> Trzy klocek! Trzy klocek znowu powrócił, gościu.
Jaki pedał?
Jest moc.
O!
Jest moc, jest moc.
<laughs> Ja to przed chwilą rysowałem i mam to samo.
<laughs>
Dobra, git. Kończymy.
<laughs>
<laughs>
Moje stare hasło powróciło, Boże.
Ale mojego starego hasła nie miałem.
Dobra, rysujemy. Już pamiętam na pamięć. Źle to zrobiłem. No ma trudno.
Skończyłem.
Już? Co jest?
Zrobiłem.
Dobra, tak na szybko to rysuję.
Ale wej, ale ostro, ale chmurzysz.
Dobra.
Wiadomo. Ej, patrz teraz, pato, pato.
Co to jest? Ty masz?
Preparat na okulary to był.
A, ojojoj.
I psiknąłem sobie na monitor właśnie. <laughs>
No szybciej.
Ej, no koń, okej.
O.
Gotowi?
O, jest, jest, jest.
Gotowi?
Tak, dawaj.
Lecimy, lecimy.
Lecimy!
<laughs>
Cross na 2077, nice.
<laughs> Raz.
<laughs> To fajne cross na 2077. Będziecie jak jeden z ręką, <laughs> nice.
Dobrze.
Aha, dobra, bo...
<laughs>
<laughs>
No.
Oj, nie ładnie tak Samir jeździ. <laughs> Kogoś ręce.
Prawie wejpuje.
Ale...
<laughs>
<laughs>
E30.
No to jest fosforan
Ej, podoba mi się to.
Next!
potasu. No to jest fosforan potasu normalnie.
Next!
Kobieta symulator.
Kobieta Simulator.
<laughs>
A bo jestem czwarty w kolejce.
Uwaga.
O nie! O
Co?
<laughs>
nie, ale zepsułem to.
Jezu, nie no.
Ej, to dobrze, ej, nie wiedziałem jak to odczytać, ej, nie wiedziałem jak to odczytać, ale zrobiłem.
<laughs> No bo... <laughs> Oskares gra w Fasmofobię, nice.
Albo
Boże, wszyscy zgapili po mnie ten Oskares, nie? W tym kółeczku. I się boi. <laughs> Biedny Oskarek.
Nie, bo ja tego nie robię. Ja tego nie...
A to patrz teraz.
Tego nie robię.
Subuj, subuj.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Jezu.
Dobra, jesteście gotowi na kolejną część Pornohuba?
Tak, tak, wszyscy jesteśmy.
Dawaj, dawaj.
<laughs> Ej, git, ja lubię grać, ja lubię grać.
<laughs> Ja tam narysowałem o Tomb Raiderze potem.
Ej, czemu ten odcinek jest skupiony na Oskarze?
No.
<laughs> Znowu na Oskarze.
<laughs> Nie
Oskar
Ej, no
no.
lubi grać w Tomb
dobrze.
Ej, będzie trzeci odcinek Fosforan
Raider.
Oskares lubi grać w Tomb Raider.
potasu 3.
No, no to jest fosforan potasu 3 w tym momencie. Tomb Raider.
No a w tym drugim będę musiał trochę
Brian.
Nie no, tylko to, no wysil się, no człowieku.
wyciąć.
Boże, nie no.
Ale dobrze załapałem!
Ale zniszczył.
Patrzcie, uratowałem
Ale...
Ale patrz to,
to!
Wow.
nie, nie, patrz to.
Będę grał w grę.
Wróciło do Oskaresa grającego w Tomb Raider.
Patera. Oskares napierdala ostro w Tomb Raider.
No.
<laughs>
O kurde.
Piękne, piękne.
Wróciliśmy do Oskaresa w Tomb Raiderze.
Jakiego szpagata zrobił.
Piękne, piękne.
Ogółem dochodzi do finału praktycznie, CND.
Dobra, teraz ja, teraz ja. Robimy to.
Gotowy jesteś? Gotowy na
A wszyscy
Tak, dawajcie.
ten quiz?
jesteście gotowi na mnie?
Lecimy.
Patrzcie to.
<laughs>
<laughs>
Ej, dobre, dobre. <laughs> Ej, no kuźwa, czemu to samo? To się robi nudne.
No,
Kurde, no.
no.
Stary.
Zepsuliście, było takie piękne. Myślałem, że narysujcie Oskara, który szuka w krzakach czy coś.
<laughs> Za mało kreatywni jesteśmy.
Subskrypcji. Ale ładnie narysowałem.
Ej, zajebiście, ej, moja stara mi...
Za mało kreatywni jesteśmy.
Ej, weź mi to wyślij. Ja to pobieram.
I love Oskares.
Pobierz. No starałem się.
I love Oskares. I love Oskares.
Tylko potem...
I love Oskares.
Oskara. <laughs> Ej, czemu wszyscy kochają Oskara?
Dziewczyna zajdą
<laughs> Wszystko skupione na Oskarze, nie?
Co tu się dzieje? <laughs>
Wszystko na Oskarze.
Ej, ten odcinek będzie się nazywał Only Oscar.
I love Oskares fosforan potasu 4.
<laughs> No, dosłownie.
Trzy, trzy.
Tak.
To tak będzie.
No. O, jesteście gotowi?
4 było. O nie, o nie.
Fosforan potasu. Nie, no, no co jest najgorsze?
Ej, no patrzę, patrzę.
<laughs> Fosforan potasu.
To jest chyba jedyny odcinek, na którym...
<laughs>
Nie, ja nie mam słów.
<laughs> I love oskares fosforan potasu 1, 2, 3, 4.
Ja nie mam słów do tego.
Patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
Fosforan jest zielony.
<laughs> I love oskares fosforan potasu 1, 2, 3, 4.
Ja nie wiedziałem, patrz. <laughs> Ja coś takiego czytałem.
<laughs> Twój run pots.
Co jest?
<laughs> I love.
Czemu?
Ej, Uriel, zgapiłeś po mnie to.
Czemu?
To emotkę zgapił.
O!
Nie, prawda, ja to wymyśliłem, ty zgapiłeś.
Oj. Tak, nie, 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 nieprawda.
Tak.